Jak tam się mają, moi drodzy, wasze noworoczne postanowienia? Mam nadzieję, że wy, którzy tego słuchacie, jesteście w gronie ludzi, którzy takie postanowienia robią. Co więcej, nie tylko postanowienia, ale i plany, i cele. I nie tylko o nich myślicie, ale zapisujecie, systematycznie czytacie i wdrażacie, prawda? Koniec stycznia, początek lutego to idealny moment, by znów o tym porozmawiać. Dlaczego? Otóż dlatego, że statystyki pokazują, że osiemdziesiąt procent osób, które mają noworoczne postanowienia, po styczniu już o nich nie pamięta lub je świadomie porzuca. W tym temacie ludzie dzielą się na dwie grupy. Ci, którzy wiedzą, w czym rzecz, rozumieją, jak to działa, oraz ci, którzy nie mają bladego pojęcia. Ci drudzy na początku lutego przypominają sobie o swoich postanowieniach, z którymi niewiele lub nic nie zrobili w styczniu i mówią rzeczy w stylu: wiedziałem, że tak będzie. Nigdy mi nie wychodzi to, co planuję, więc to bez sensu. Ludzie, którzy rozumieją, o co w tym wszystkim chodzi, sprawdzają, co i dlaczego nie wyszło. Wyciągają wnioski, nanoszą poprawki i prą naprzód. Chciałbym Was zachęcić dziś do przyjrzenia się Waszym postępom w realizacji tych postanowień noworocznych, czy planów, celów, marzeń. Jak Wam idzie? Prawdopodobnie, jeśli nie wszystkim, to większości z Was idzie jak po grudzie, jak krew z nosa, albo wcale. I nie mówię tego, by kogoś obrazić czy ponaśmiewać się z Was. Mówię to po to, by pokazać Wam, że to nic niezwykłego. Opowiem Wam w kilku słowach o moich postanowieniach w realizacji celów na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Minął miesiąc i finansowe założenia osiągnąłem zaledwie w trzydziestu procentach. Czyli mówiąc inaczej, w siedemdziesięciu procentach mi nie wyszło. Co się stało? Po pierwsze, założenia były kosmicznie ambitne. Tak jak mówiłem o tym wcześniej, warto stawiać sobie cele razy dziesięć, więc pierwszy punkt został spełniony. Drugi punkt, mówiący o tym, by wkładać w realizację dziesięć razy więcej pracy i wysiłku niż początkowo zakładamy, nieco poległ. Po pierwsze z racji pierwszych dwóch tygodni, które pochłonął COVID, a po drugie z racji tego, że trzeba było potem nadrabiać zaległości po kowidzie. I nie chodzi o to, by się teraz tłumaczyć, dlaczego nie wyszło. Po prostu życie zawsze będzie nieprzewidywalne i to jest okej. Ale zwróćcie uwagę, że gdybym wytyczył cel standardowy, a nie dziesięciokrotnie większy niż zwykle, To i tak zapewne osiągnąłbym tylko trzydzieści procent tego standardowego celu. Więc wolę te trzydzieści procent z celu kosmicznego. Tak to działa. Zatem i tak trzydzieści procent zrealizowanego celu, dziesięć razy większego, jest fajnym wynikiem. Ale cele finansowe to nie wszystko. Dla mnie bardzo ważne są cele osobiste, czyli praca nad sobą, nad własnym życiem, nad nawykami, nad mentalem. I tutaj realizacja założeń to w zasadzie okrągłe zero. Mam w kalendarzu takie rubryki, w których zaznaczam, czy daną rzecz w danym dniu wykonałem, czy nie. Prosta metoda. Zielona albo czerwona kratka dla każdego z zadań. Mój styczeń jest cały czerwony. Dlaczego wam o tym mówię? Ponieważ końcówka stycznia, początek lutego to jest decydujący moment w życiu większości z nas. Mówię tutaj o tych, którzy wyznaczają sobie cele, robią postanowienia, mają marzenia. To nie końcówka roku jest najważniejsza. To nie ten moment, kiedy cele wyznaczamy, kiedy planujemy rok kolejny. To jest ważne, aby wiedzieć, czego chcemy i jak chcemy to osiągnąć, ale to właśnie ten moment po pierwszym miesiącu nowego roku jest najważniejszy. Bo to właśnie w tym miejscu większość ludzi patrzy na takie wyniki, jak na przykład moje, i odpuszcza. Bo skoro i tak nie udało się zbyt wiele zrobić, to nie ma sensu się wysilać. Teraz jest decydująca chwila, która zaważy na całym twoim obecnym roku, a może i na całym życiu. To właśnie teraz, patrząc na swoje wyniki z pierwszego miesiąca, masz dwa wyjścia. Albo zrezygnować, bo przecież nic nie wychodzi, zostawić swoje plany, mówiąc, że i tak nic ci się nie udaje, albo przeanalizować, co wyszło, a co nie. Gdzie włożyłeś właściwą ilość pracy, a gdzie zawaliłeś. Dlaczego? Wprowadzić poprawki do swojej listy zadań, sposobów postępowania, porozmawiać sam ze sobą i rozpisać zadania na nowo. Tylko w ten sposób możesz mieć jakiekolwiek efekty. Tylko zrozumienie, że progres to poprawianie poprzedniego kroku da efekty w przyszłości. Zdając sobie sprawę, że osiągnięcie wszystkich założeń oznacza nie to, że jesteśmy świetni, ale to, że założenia były za małe, jesteśmy w stanie się rozwijać. Poświęć trochę czasu, nawet kilka dni, jeśli trzeba. Sprawdź swoje efekty w styczniu, przeanalizuj, pytaj na każdym kroku, dlaczego coś poszło tak, a nie inaczej i zastanów się, jak to ogarnąć lepiej w lutym. I tak każdego miesiąca. Jeśli dziś zrezygnujesz, jeśli teraz powiesz sobie, że i tak nic nie wychodzi, to pod koniec roku rozgoryczony stwierdzisz, że czas zmienić swoje życie, zaplanować swoje kolejne wspaniałe osiągnięcia w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, po czym w lutym stwierdzisz, że to bez sensu, bo i tak nic nie wychodzi. I tak w wieku osiemdziesięciu lat powiesz, że nigdy nie miałeś możliwości, talentu, okazji czy szczęścia.
Dzisiaj jest ten moment, by wybrać, co zamierzasz. Wybierz mądrze.